Załóżmy, że mamy taki układ, który wygląda skomplikowany i mamy obliczyć prądy w gałęziach. Dobrze. Będziemy używać metody prądu oczkowego. Jak mówiłem, musimy wybrać każde oczko jakiś prąd oczkowy. Nazywamy to I1 i to nazywamy go I3. I3, bo płynie w rezystorze R3. Jak mówiłem, prawa Kirchhoffa, suma algebraiczna tych wszystkich napięć musi być 0. Teraz suma algebraiczna. Pamiętajmy, jeżeli wybraliśmy prąd tak, spadek napięcia na R1 będzie tak, na R2 będzie tak. Nazywamy to VR1, VR2 i VR6. Zapomniałem, jest jeszcze VR7. I tyle. Tylko jedna rzecz, że w R2 płynie I1 minus I3. Dobrze, piszemy V1, suma algebraiczna, minus to, minus to, minus to, minus to równa się 0 lub V1 to jest R1 plus R2, spadek powodowany przez I1. Później przez I3 będę pisał tu plus R6 plus R7 razy I1 minus spadek napięcia, który powodowany przez I3, ale ma inny kierunek. Nie tak, ale tak. I dlaczego mamy minus? Następny, przepraszam, jeszcze nie skończyłem. Tu mamy V1 minus V2, bo jest dwa źródła. Minus V2, przepraszam, zapomniałem. Tu też będzie V2 minus V3 równa się spadków napięcia. To znaczy mamy R2 plus R3 plus R4 plus R5 razy I3 minus spadek napięcia powodowany przez tego prądu, który ma kierunek tak. Pamiętajcie, tu mamy zielony, Prąd płynie tak. Zielony, spadek napięcia, zielony, prąd płynie tak i to będzie jak zielony też, zielony. Dobrze? I ten naprawdę, ten powodowany przez I1 będzie tą stronę. Dobrze? Tą stronę i dlaczego będziemy mieli minus R2 razy I1. I zamienimy teraz R1 to jest 6, 6 plus 56 plus R6, 16 plus R7, 20. Ile to wszystko? 36. Kalkulator. 56 plus 36 i plus 6. Dobrze, mamy 98 i 1. V1 minus V2. V1 to jest 132. Nie, V1 to jest 132, tak, a V2 minus 154 i to jest minus 22. Minus R2, 56 i 2. Tu mamy V2 154, 154 minus 6, 6, 88 równa się minus 56 i 1 plus całość, który jest 98 i 3, przepraszam, nazywałem to i 3. Dobrze. I teraz pomnożymy przez tak, eliminujemy to. To znaczy będziemy pomnożyć 98 przez 56. 98 przez 50, 98 przez 90, 1,75. Jeżeli pomnożymy przez 1,75, tu jest 154, tu będzie minus 98, a tu 98 razy 1,75 to jest 171,5. Dodajemy, tu mamy 132 równa się 115 i 3, i 3 będzie równo 132 przez 115 i to jest 1,14 amper. Od tego obliczymy I3. I3 używając jeden z tych wzorów. Dobrze, piszemy minus 22 równa się 98 razy I1 minus 56 razy 1,14 I1 będzie minus 22 plus 56 razy 1,14 przez 98. Czy to jest dobrze? Tak. 56 razy 1,14 minus 22 to jest 41,84 przez 98 i to jest I1 jest 0,427 amper. I możemy obliczyć I2 to jest I1 minus I3. I1 to jest 0,427 minus I3 minus 1,14 minus 1,14 I2 jest minus 0,713 amper, to znaczy I2 płynie tą stronę. Dobrze? Dobrze. I I3 też, I1 jest dodatnie, I1 jest dodatnie, I3 jest dodatnie, tylko I2 jest ujemny. Teraz <clears throat> używając dokładnie superpozycję, to jest też ciekawe. Przepraszam, muszę zamienić. Nazywałem go 3. To 3 i to 3. To znaczy superpozycja bierzemy, mamy 3 zasilania, musimy mieć 3 układy. Rysowałem ten układ i obliczyłem RZ tu na ten pierwszy układ. RZ będzie 6, 6 ohmów. Tu będzie 56 i tych dwa równoległe 77 i tu jest 40 i tych dwa równoległe daje. Od tego możemy obliczyć I1. 1 prym to jest V1 przez 6, 6, 6, to znaczy, przepraszam, przez RZ i to jest 132 przez 6, 6, 6 i to jest 132 przez 6, 6, 6 musi być 2 ampery, tak? 2 ampery. Tu ten I1 i 2 sekund to jest V2 przez RZ i to jest V2, to jest 154 przez 77 i to jest 107, 50 przez 77, to jest 2 ampery. Teraz obliczymy I 3 3 prym, pamiętamy, i to jest V3 przez RZ. I to jest 66 przez 60 i to jest 1 amper. Bardzo ciekawe, bo później sumujemy, zobaczymy, czy będziemy mieli takie same wyniki. To teraz, znając ten prąd, dziennik prądu, mogę obliczyć I3 prym i mogę obliczyć I2 prym. I3 prym, pamiętamy, są na razie wszystkie te prądy są dodatnie, oprócz tam I1 3 prym i I3 3 prym będą inaczej. Dokładnie. Teraz to jest I3 prym, to jest 56. Dziennik prądu, pamiętajcie, zawsze mówię, to jest bardzo ciekawa metoda do obliczenia prądów. I to jest 42 przez 56 plus 42 razy I1 prym. I to jest 56 plus 42, 1 przez razy 56 razy 2 równa się 1,143 amper, a różnica będzie drugie 0,857 amper. Obliczyliśmy prądy, teraz tu i 2 sekund znamy. I 2 sekund znamy, czy dobrze ja rysowałem, przepraszam, ten teraz będzie drugą stronę. Tak, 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 jego kurs jest tak, ten będzie tak i ten będzie tak, dokładnie. To znaczy, tu są dodatnie i 2 sekund będzie ujemny, Ujemny, bo wybraliśmy ten kierunek a dodatni, ten dodatni, dodatni, to znaczy teraz są odwrotne, to znaczy minus 2 ampery i 1, 2 sekund będzie ujemny też i będzie dokładnie, będzie 40, będzie połowę, nie będę minus 1 amper, bo to są równo minus 1 amper, a i3 będzie minus 1 amper też. Dobrze, że mamy taki minus 1 i 3 prym, przepraszam, i 3 prym będzie dodatnie, tak, i ten jest ujemny, dobrze mówię, 2 sekund, ten będzie 1, będzie ujemny, minus 1 i tak, i <clears throat> ten musi być i3, 2. Sprawdzimy na końcu, czy dobrze obliczyłem. I3 teraz jest dodatnie czy ujemny, bo wybraliśmy dodatnie, to będzie ujemny, to znaczy i3 3 prym to jest minus 1 amper i 2 sekund jest teraz 3 będzie dodatnie i będzie dokładnie, to jest 42 przez 42 plus 56 razy ten 1 i to jest 42 plus 56 razy 42 to jest 0,42, jest, jak mówiłem, dodatnie, bo płynie tak. Będę sprawdził jeszcze raz i 1 3 prym będzie ujemny i będzie różnica, to znaczy minus 1 to jest z minus 0,5 7 1 amper. Dobrze. Jeszcze raz. To jest dodat i 1 prym to jest 2 ampery. Dodatnie, dodatnie. Ten płynie tak, to jest ujemny, minus 2, minus 2, 1 będzie minus, ten będzie plus, bo płynie tamtą stronę, ten będzie minus, ten będzie minus i ten będzie plus. Dobrze, jeżeli dodajemy wszystkie te prądy, I1 to jest I1 prym plus I1 2 prym plus I1 3 3 prym. Zobaczymy wynik, czy dobrze będzie. Mam nadzieję, że dobrze. Plus minus 1 plus minus 0, 5, 7, 1. Wynik będzie, zobaczymy, 2 minus 1 minus 0, 5, 7, 1. 0, 4, 2, 9 amper. Muszę sprawdzić później. Teraz I2. Szybko. Mam nadzieję, będę miał czas. I2 prim plus I2 sekund plus I2 3 3 prim. To znaczy I2 prim 0, 8, 5, 7 minus 2 i plus 0, 4, 23 równa się. Mam nadzieję, że wszystko dobrze. Dużo pracowałem. Ja nie chcę mieć problemy. Plus 0, 4, 2, 3 to jest minus 0, 7, 2 amper. I zostało nam I3. I3 to jest I3 prym, ja nie będę pisał. I3 prym to jest 1, 1, 43 minus plus 1, przepraszam, i minus 1, to znaczy 1, 1, 4, 3 amper. Zobaczymy, czy mamy dobrze. Sprawdzimy. Sprawdzimy. Owszem, widzę, że wszystko jest dobrze. To mamy taki sam wynik, to mamy to i 1,4 dla I3. I3 jest tu 1,14 i tu mamy 1,14. Nareszcie mam wszystko dobrze i dziękuję bardzo.